Płynnie przechodzimy z poranka do pełni dnia. Wyobraź sobie, jak rękami swojej woli rysujesz mapę, która prowadzi cię przez każdą godzinę. Twoje działania mają teraz jasny kierunek. Dziś wybierasz, co stanie się rzeczywistością. W każdej drobnej decyzji tkwi moc kształtowania przyszłości. Każdy krok, który stawiasz, to linia w Twoim obrazie życia pełnym celów, marzeń i realizacji. Pamiętaj, że masz w rękach pędzel, którym malujesz każdy dzień. Zatrzymaj się na chwilę i zapisz trzy cele, które chcesz dzisiaj osiągnąć. Zrób pierwszy krok w kierunku swojego najważniejszego celu. Uwierz, nawet najmniejszy ruch ma wielką moc. Zastanów się, co możesz zrobić dzisiaj, by przybliżyć się do swojej wymarzonej przyszłości. Skup się na tu i teraz. Każda chwila to fragment Twojego dzieła. Za każdym razem, gdy poczujesz wątpliwości, przypomnij sobie, że masz pełną kontrolę nad tym, co kreujesz. Celowo w tym miesiącu zmieniłem schemat moich afirmacji. Drodzy widzowie, czy taka forma porannej afirmacji z elementem działania i osobistego zaangażowania jest dla Was wartościowa? Dajcie znać w komentarzach, czy chcecie więcej takich treści i nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, jeśli ten przekaz Was poruszył. Z kolei, jeśli uznacie, że moje afirmacje są wartościowe, weźcie pod uwagę wsparcie naszej telewizji poprzez wpłatę darowizny na zrzutkę. Link do niej standardowo znajdziecie w opisie tego nagrania. Zachęcam Was do zapoznania się z naszymi wcześniejszymi filmami, których spis znajdziecie na naszej stronie internetowej iskra życia kropka t v. A jeśli wolicie YouTube, przekażcie link do naszego kanału wszystkim swoim znajomym.
Dziękuję Wam za wysłuchanie mnie w dniu dzisiejszym. Zapraszam na kolejną afirmację, jak zawsze o godzinie siódmej zero zero. Dziękuję Wam jeszcze raz i do zobaczenia. Mówił Marek Zadęcki.